Modlitwa jest dobra wtedy, kiedy jest długa, z poświęceniem, czy wystarczy, jak ona jest krótka, nie zabierająca mi kto wie ile wysiłku. Myślę, że ani w jednym sposobie, ani w drugim sposobie nie znajdujemy odpowiedzi na to, jaka modlitwa jest lepsza. Możemy najpierw odnieść się do słów samego Pana Jezusa, który przestrzega, żeby na modlitwie nie być wielomównym, żeby nie być rozlewnym. Bo to wygląda czasem tak, jakbyśmy chcieli udowodnić Panu Bogu, że niekoniecznie wszystko o nas wie i musimy Mu dokładnie wszystko wyjaśnić, bo jak Mu źle wytłumaczę, to być może źle spełni moją prośbę. No, dziwne podejście. Z drugiej strony, nie być wielomównym, to co? Każda moja modlitwa ma być taka szybciutka, króciutka, byleby tylko nie zajmować Panu Bogu za długo czasu. Pan Bóg nie ma dla mnie czasu? Ja muszę się śpieszyć z modlitwą? No też widzimy w tym, że coś tu nie, nie gra, coś tu zgrzyta. I znowu musimy w prawidłowym spojrzeniu na modlitwę zobaczyć ten środek między poświęconym czasem a szczerością, choćby najkrótszą. Są ludzie, którzy się modlą długo, potrafią spędzać godziny na modlitwie. Są ludzie, którzy nawet nie mają takiej możliwości, bo im pęd życia nie pozwala. Ale czy ci ludzie, którzy spędzają godziny na modlitwie, to są ludzie, którzy właśnie są wielomówni, bo, bo siedzą przed tym Panem Bogiem, w obecności Pana Boga w swoim sercu i ciągle z Nim o czymś gadają? Wobec tego może źle postępują? A ci drudzy, zabiegani, nie mający czasu, oni popełniają jakiś błąd, bo szczędzą Panu Bogu czasu tak cennego ze swojego życia? Może chodzi o coś innego. Może chodzi o to, że po prostu i jedna, i druga osoba modli się szczerze. Tylko że ktoś, kto trwa długi czas na modlitwie, to on już nie mówi. On po prostu trwa. On poznał jakieś piękno w Panu Bogu i nad tym pięknem się zatrzymał. To już jest moment bliski kontemplacji, a może wręcz już osiągnięcia kontemplacji. Bliski wręcz wyrwaniu się z tej rzeczywistości i niemal przeniesieniu się do rzeczywistości niebieskiej. Tam nie ma wielomówstwa. A z drugiej strony, jeśli ja nie mam czasu aż tak zanurzyć się w modlitwie, że poświęca mnie sama miłość Pana Boga, Może to też jest najlepsze, że ja, chociaż nie jestem w stanie poświęcić aż tyle czasu, to moja modlitwa jest identycznie szczera jak tej osoby, która ma możliwość poświęcić ogromną ilość czasu. Więc nie od długości modlitwy zależy nasze wielomóstwo, tylko od zaufania, że ten, do kogo mówię, wie, że ten, do którego mówię, jest w moim życiu, a nie bywa. Módlmy się szczerze.